Tak, a ja chcę zapytać, dlaczego uchwała nosi nazwę w sprawie obniżenia średniej ceny skupu żyta? Bo i zaraz uzasadnię, skąd to moje pytanie i skąd wątpliwości. A to dlatego, że i mam tu porównane stawki z rokiem ubiegłym, gdzie był wyznaczony przez GUS, stawki były na poziomie 74 zł 18 groszy za ten kwintal. W 2013 mamy propozycję GUS-u 75,86. Miasto w zeszłym roku uchwaliło na poziomie 59,34 groszy za ten kwintal. Natomiast na dzień dzisiejszy projekt uchwały mówi o 60 zł i 69 groszy. Z tych wyliczeń jasno wynika, że podnosimy cenę w stosunku do ubiegłego roku o złoty 30 za tą decytonę. Czyli za kwintal, rozumiem, tak? Tak jak w zeszłym roku. Tu nie ma mowy o obniżce, tylko o podwyżce. Dlatego pytam, dlaczego jest taki tytuł uchwały, a nie na przykład zmieniający stawkę skupu cen żyta. Dziękuję.